Dzień dobry, kochani, w niedzielę, a ja Was zapraszam na czytanie energetyczne z run, jaka tutaj energia będzie nam towarzyszyła w tutaj nadchodzącym nowym tygodniu. Zapraszam serdecznie. Czytanie będzie z kart runicznych Modern Life i zobaczmy, jakie to runy będą nam towarzyszyć od poniedziałku do czwartku. Zobaczmy, wybiorę dla nas trzy runy. Tak, mamy tu pierwszą runę, mamy tutaj drugą runę oraz trzecią runę. Pięknie, kochani. I teraz zobaczmy, co tutaj runy nam podpowiadają i do tego wyciągnę również zwierzę mocy dla nas. Pięknie, runa Kenas. Kenas mówi o pochodni, o takiej nauce, mądrości, doświadczeniu, oświetlania sobie drogi. Zobaczcie, jaka piękna karta. Jest tutaj para, która się trzyma za ręce, idą wspólną drogą, drogą taką przez tunel. Po prostu wspierają się wzajemnie. Runa Kenas jest również taką bardzo runą wspierającą, taką ugruntowującą tutaj nasze tak jakby zamierzenia. Następnie mamy runę Raido. Zobaczcie, Raido mówi o takim rytmie naszego życia. Zwraca nam uwagę, że wszystko to, co wokół się nas dzieje, żebyśmy to przyjęli, to jest rytm życia, a rytm życia bywa również zmienny. Raido mówi też o takiej drodze. Raido oznacza właśnie drogę też. I jest również runą ochronną tutaj w drodze, chroni pojazdy, chroni osoby, nasze bagaże i tak dalej, ale też mówi właśnie o takiej rytmie życia jak koło, które się, prawda, toczy. Aby tutaj zwracać też uwagę, że jeżeli na przykład przypuśćmy tutaj samochód by się przewrócił kołami do góry, gdzieś tutaj my tracimy ten nasz rytm, musimy zwrócić też uwagę, co nas tutaj blokuje na pewnym jakby etapie naszego życia, co tutaj musimy się czemu przyjrzeć. Ale Raido też mówi właśnie, aby to wszystko przyjmować jako zmianę, jako coś normalnego, co tutaj w życiu naszym jest. Runę Raido również stosowano właśnie na morzu. Rysowano na przykład runę Raido z runą Laguz jako właśnie takie ochronę w podróży, na przykład morskiej, tak?
Mamy następnie runę Fehu. Pięknie. Runa Fehu mówi nam tutaj o drabinie, po której my się wspinamy do naszego sukcesu, czyli no tutaj karta symbolizuje taką osobę, która jest bogata, jest zadowolona z życia, osiągnęła prawdopodobnie tutaj wszystko. Ale ja bym się spytała, czy ona też jest naprawdę szczęśliwa. Widzimy w tle również mężczyznę, który się tam pręży i pokazuje. Runa Fehu zwraca nam też uwagę, aby się dzielić tym, co mamy. Czasami nasze bogactwo, to co mamy, wzbudza poniekąd zazdrość też i w innych. Ale runa Rajdo też, Boże, przepraszam, Fehu mówi tutaj o takim, że żeby się dzielić z innymi, żeby korzystać z tych zasobów, współpracować, szczególnie współpraca z innymi też ludźmi, która ma nam właśnie dać też i ten sukces i mówić o takich naszych talentach. Korzystaj ze swoich talentów, wyciągaj to, co najlepsze. I jakbym miała podsumować, słuchajcie, tą energię. Ja uważam, że pięknie ona się na ten tydzień prezentuje. Zwracajcie też uwagę, aby nie wymachiwać za bardzo pochodnią, żeby kogoś też nie poparzyć, tak? Bo runa Kenaz również mówi o takich po prostu i poparzeniach, wrzodach, które się bardzo ciężko mogą zagoić. Bądź uważny, korzystaj rozważnie ze swoich tutaj mądrości, talentów, oświetlaj sobie tą drogę, ale idź ostrożnie i z takim no, ugruntowaniem. Runa Rajdo, runa ochronna w podróży, koło życia, tętno życia, tutaj taka równowaga też, że życie jest również zmianą i runa Fehu, która właśnie mówi tutaj o wspieraniu takim inne osoby. Jeżeli mamy coś więcej, dzielmy się, pomagajmy innym, bądźmy również tacy no, dobrzy dla innych też, tak? Okazujmy tutaj swoje wsparcie, ale też czerpmy ze swojej mądrości i talentów. Zwracajcie też uwagę, żeby też i nie przedobrzyć. Zwracajcie uwagę, w jaki sposób pieniądze wydajecie. Zwróćcie uwagę na swoje wydatki, przeanalizujcie, bądźcie również uważni i ostrożni. Bardzo fajnie ten tydzień się, uważam, zapowiada. Bardzo fajna energia, bardzo fajnie, zobaczcie, jak fajnie ona się zrównoważyła. Mamy Kenaz i Fehu. Mówi się, że Fehu jest również ogniem, chociaż tutaj nie do końca wszyscy się zgodzą, bo oznacza raczej bydło, ale mówi się również o ogniu Musheimu. Także myślę, że świetna, świetna energia. Dobrze, także ja tutaj zostawię i wyciągnę zwierzę mocy dla nas. Proszę bardzo.
Pięknie. Koliber. Cuda. Jesteś tym, co przynosi radość. Błogosławisz światu przyzwoitością i miłością, pozytywnością. Energia wznosi się na Twoich lśniących skrzydłach. Rozpowszechniaj cud szczęścia. Kochani, cudownej dalszej niedzieli Wam życzę. Odpoczywajcie, zbierajcie się powoli tutaj na poniedziałek, zbierajcie swoje, kochani, siły. Ja zaraz Was, kochani, zapraszam również na live'a i będę odpowiadać tutaj na Wasze pytania zadawane do kart, do run. Obserwujcie również kanał YouTube Pogaduchy Runiczne, bo będzie bardzo ciekawy filmik na temat właśnie nieumiejętnym stosowaniu run oraz polecajkach, takich bidrunach. Będzie to, myślę, dla Was bardzo pouczający i ciekawy filmik, gdzie będziecie mogli wyciągnąć wnioski. A ja Wam życzę cudownego dnia.